Witam was wszystkich na Pinewoodzie. Dzisiaj sobie zrobiłem STOP HAM i przejażdżkę. Będziemy wozić dostawy, no i sobie tylko jeździć. Zostawcie suba i lajka, bo na 250 osób będę wybuchać nuklearne pociągi przy coolantach. Oczywiście będzie potrójny strzał. I dzisiaj sobie pojedziemy. Co ty robisz? Co ty robisz? Dlaczego się cofasz? Przecież nic tam nie ma. No i żeś mi wykoleił pociąg. Jak chcesz, to mogę to wybuchnąć i się skończy. W ogóle tam nic nie ma. To dlaczego on się wycofał? Jak mi jeszcze w dodatku nie wykoleił mi pociąg. Akurat tak jest codziennie. <clears throat> Dzisiaj chcę wam wytłumaczyć, dlaczego nie było wczoraj odcinka.
Today's security code is 5 33 41 18.
Ponieważ miałem za bardzo dużo zadań domowych i musiałem je nadrobić. No i po prostu nie miałem czasu w niedzielę. I oczywiście też druga sprawa, że live wczoraj był krótszy, a dlatego, że była mniejsza ilość osób.
Today is pizza. So
Była tylko jedna osoba. No może tam z 2 czy 4 były, ale to mało. Myślałem, że by było więcej, ale dopiero jakby było więcej, to bym was poinformował. Ale live może zrobię w piątek, chociaż zobaczę. 17, 19, 21. No to tak nie wiem. Ale dowiecie się jutro akurat na poradniku. Więc sobie posłuchajcie moje filmiki. No i oczywiście możecie przyjść na live. Zapiszcie sobie, znaczy lepiej przygotujcie sobie kartki i na lodówce, na trole i na wszystkim zapiszcie sobie datę i godzinę, kiedy odbyła się live. Dobra. Widzę, że na razie takich przypadków nie ma, jedynie był z tym pociągiem.
BST, watch those coolant tank levels and keep the core safe at all times.
O Boże! Co tu się stało? Co tu się stało w ogóle? Ja cię kręcę. Ej, to jest ten sam gościu w ogóle. Zaraz mnie i tak to samo usunie, więc no. O, widzicie? No, a pamiętajcie, 30 października, czyli w niedzielę praktycznie, będzie historia Pinewooda. A co 2 dni, znaczy od 16, co 2 dni będą shortsy. Oczywiście shortsy polegają na tym o historii, więc możecie zaczekać na 30 października. Akurat mam dużo czasu i oczywiście mam czas wolny.
No, ale już powoli przygotuję materiał na właśnie tą niedzielę. Muszę sobie pobrać program do montowania, bo jakbym to wszystko zmontował, nie będę przecież na Windowsie to montować. <coughs> Bo to by zepsuło troszeczkę. No i... A w sumie to ja nie wiem, czy to pobiorę sobie na początek Camtasia. Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty tam stoisz? Co on robi? Jeszcze mu wjechałem w dupę. Bo oczywiście jak był zakręt, to tu akurat se stał pociąg. I ja nie miałem w ogóle czasu na reakcję, chociaż to usunęli.
Today's security code is 5, 33, 41, 18.
Tyle dobrze. Dobra, okej. Się chłodzi teraz w sumie ten facility. No i w sumie to tyle. W ogóle tak naprawdę Pinewood został otwarty 12 lat temu. Ale w sumie to nie jest akurat rocznica, tylko chciałem wam powiedzieć, że on został otwarty 8 stycznia 10 roku, więc to jest tylko taka informacja.
So head to the cafeteria to grab a hot slice.
Oczywiście możecie tam na shortsy sobie obejrzeć. Boże święty! No co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz, baranie? Musiałem go nazwać baranem, bo on kurde jechał 110 na godzinę. I kurde mi wjechał w dupę. I to wszystko wybuchło. W dodatku mi jeszcze wykoleił pociąg. Nie. To już jest kompletnie zabicie osoby. Ale w sumie już zabita osoba, bo się by sama wybuchła. O Boże, widzicie jakie tutaj już są wypadki? To chyba przez te nuklearne pociągi. Ja nie wiem po co oni... Widzicie co tu się dzieje? Boże święty! Nawet jechać się nie da. Ja nie rozumiem takich ludzi, ci co tak jeżdżą. Ja nie wiem, ale nuklearne pociągi powinni usunąć. Bo widzicie jakie są z tym dymy? Poza tym jeszcze pewnie pociąg nuklearny wjedzie mu w dupę, a potem może sobie ten pociąg po raz kolejny sobie zrespawni i wjedzie tutaj. Co się stało w ogóle? Co się stało w ogóle? Ej, zbagowana gra, bo mnie w ogóle wyrzuciło w powietrze. Ej, ale naprawdę takie mocne rzeczy się dzieją. Jeszcze ten udaje chomika.
Dobra, akurat ma super jetpacka, ja też mam. Ale dobra, nie będę się tak flexować. Ale co oni robią w ogóle? Ja nie rozumiem. Nie, jakiś chomik mnie zagaduje, ale nie będę z nim po prostu rozmawiać. Nie chce mi się z nim rozmawiać. Nie mam czasu w ogóle. Jak coś, to już tą stroną nie jedziemy jak najlepiej. Pojedziemy sobie osobowymi. Ale będzie problem teraz. No co ty robisz? Ja nie rozumiem, ale ten gościu mnie zagaduje. Get out. What are you? Kim ty jesteś? W ogóle ja cię nie znam. Bloxy Miner. Nie pamiętam. Czy to Obama jakaś. A dobra, nie, po prostu ignorujmy go. To jest jakiś kij, który się podszywa. Po prostu ignorujmy te wiadomości. No co ty robisz? No co ty robisz? Co ty robisz? No jeszcze mnie zaszczel, kurde. Ja nie rozumiem, on podpala pociągi bez powodu. Bez żadnego powodu. Dobra, lecimy po pociąg. Ostatnia przejażdżka. Jeżeli się nie da, no to reportujemy ludzi w sumie. I tyle. No co ty odwalasz? Jejku. O Boże. Ten znów wybuchnie pociąg. O kurde! Widzicie, co tu się stało? Nie rozumiem takich ludzi. Ja już miałem pierwszeństwo, jejku. Dora, robimy pościg. Dora, robimy pościg. Boże! Co tu się dzieje?
Dobra, akurat zdążyłem. <clears throat> Nie, dobra, to była ostatnia przejażdżka. Nie, ale dlaczego? Dlaczego tak ludzie są, że oni wybuchają pociągi, w dodatku jeszcze wybuchają pociągi, to jeszcze podpalają. Naprawdę. To nie jest śmieszne. No i w sumie to tyle. Zostawcie suba i lajka, bo na 250 subów będę wybuchać pociąg nuklearny w Coolantach. I oczywiście to będzie potrójny strzał. Nie wiem, czy na prywatny, ale myślę, że na publicznym serwerze. Dobra, to słuchajcie w czwartek poradnika, ponieważ tam może być zaplanowany live, więc warto oglądać. No i w sumie to tyle. Pa, widzimy się na następnym odcinku.